Lecz chociaż nowy się wziął za te rzeczy, to rzeczywistość uparcie nam skrzeczy.
Zbliża się tu Argentyna, już wszystko ją przypomina. Dziura w wałca to pryszcz przy dziurze, co teraz robi w budżecie rząd Leszka Millera.
Pozwolę sobie w związku z tym powiedzieć, że minister finansów otrzymał zalecenie, żeby przedstawić projekt budżetu, który będzie zakładał niższy poziom deficytu budżetowego.
Jeśli tak, czemu on stale jest wyższy niż po tamtych rządach?
Dzisiaj nikt nie przepytywał wicepremiera i ministra finansów, jak to wygląda.
Więc trzeba powiedzieć tu, że ten kraj to już Argentyna, rządowa wszak administracja zanotuje wzrost płac i niech nikt nie liczy, że jest niski ten wzrost.
Ten wzrost wynagrodzeń jest wyższy.
Złotówka przy tym spada na pysk. Spełniły premiera się sny. W spadku tym widział zysk, więc niech cieszy się dziś. Tu spytać chce się, ile też wyniesie kurs euro za rok.
Dokładnie nieco poniżej 40 zł.
Ach, jakież sukcesy co krok! Ach, jakież sukcesy co krok!